Liczy kolejne prawidłowo pokonane odcinki. Po pokonaniu 10. odcinka prowadzący jednocześnie podaje komendę stop i wyłącza stoper. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, stop. Minuta 29,7. Na miejsce. Gotów. Start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, stop! Minuta 35,7. Błędy techniczne, których popełnienie powoduje przerwanie ćwiczenia przez prowadzącego i powtórzenie próby tylko jeden raz. Do błędów technicznych zaliczamy tylko i wyłącznie przewrócenie stojaka, rzucenie manekina na materac, przewrócenie płotka, zrzucenie elementu skrzyni lub jej przewrócenie, pokonanie skrzyń lub płotków obok nich, wykonanie elementu toru niezgodnie ze schematem sprawnościowego toru przeszkód. Błędy, które powodują niezaliczenie sprawnościowego toru przeszkód bez możliwości podejścia do próby drugi raz. Do tych błędów zaliczamy niewykonanie 5 poprawnych rzutów piłką lekarską o masie 3 kg na odległość minimum 5 metrów, nadepnięcie lub przekroczenie linii w czasie lub po rzucie, a także rzut piłką w inny sposób niż oburącz zza głowy powoduje niezaliczenie rzutu. W przypadku gdy kandydat w jednym z 5 rzutów popełni błąd lub nie osiągnie wymaganej długości, ma do dyspozycji jedną dodatkową piłkę, którą może poprawić tylko jeden błędny rzut. Kolejnym błędem dyskwalifikującym kandydata z dalszych ćwiczeń jest brak umiejętności w wykonaniu przewrotów w przód i w tył. W sytuacji, gdy kandydat w trakcie przenoszenia piłki nie dotknie nią do materaca lub szczebla drabinki, prowadzący głośno powtarza liczbę ostatniego poprawnie wykonanego cyklu. W biegu wahadłowym nieprzekroczenie przez kandydata obiema stopami linii wyznaczającej dystans, nadepnięcie jej lub podpórka ręką przy nawrocie powodują, że prowadzący powtarza głośno liczbę ostatniego poprawnie pokonanego odcinka.